I przechodzę do kolejnego, moi drodzy, czytania. Orędzi, kompendium numer trzy o intronizacji. Dziś jest punkt zatytułowany Potrzeba Unii, różne kierunki, jedna intronizacja. To orędzie po części dotyczyło świętej pamięci księdza Tadeusza Kiersztyna, bo była próba Unii. Bardzo go cenię za to, że tu przybył, było spotkanie. Nie mogę tylko pojąć jednego, że jego zwolennicy, jego duchowe syny i córki dalej łechtają szabelką, a tu jest tak potrzebny pokój. Była wtedy oferta Unii. Przypominam, to mówiłem, że ksiądz Tadziu zachowuje swoją tożsamość, jego grupa nasza tożsamość. Idziemy razem, bijemy się o Chrystusa Króla, nie atakujemy siebie. Wybrali, moi drodzy, drogę ognia i miecza, więc niech poczytają trylogię Sienkiewicza i zrozumieją, że naprawdę można wiele stracić. Polska straciła Ukrainę. To pokażę po części w sobotnim historycznym kazaniu o rzezi na Wołyniu. Bo można było wtedy nie Rzeczpospolita dwojga narodów, a trojga, wykorzystać potężną potęgę siły Ukrainy. Pan Jezus. Cała ta sprawa została skomplikowana przez szatana, który nie chciał, aby doszło do współpracy. Tu zaraz zaznaczam, też po części jestem dzieckiem duchowym księdza Tadeusza Kiersztyna.
To jest znajomość czysto przypadkowa, przez rekolekcje, które zlecał i tak dalej. Zawsze broniłem jego osobę i wiem, że są na dobrej drodze. Nawet mnie Pan Jezus ustawiał, bo ja tam jestem daleko od polityki, nie chcę go znać, że i ta droga jest właściwa i przez nią można, można dojść do intronizacji, bo wszystko od Boga pochodzi. Stąd uważnie wsłuchajcie się w te słowa Pana Jezusa. Wina wasza jest we wzajemnym osądzaniu się. W wielu rzeczach macie rację, nie pochwalając tego, jednak żaden z was nie działał w złej woli. Ja nie chcę wytykać wam win. Chcę raczej pokazać, że jeśli będzie się liczyło na to, że ten drugi przyjdzie i padnie na kolana, nigdy do takiej współpracy nie dojdzie. Jesteście zbyt surowi wobec siebie, ależ każdy może mieć swoją koncepcję. Ważne jest to, aby patrzeć na swoje czyny i na owoce tych działań. Ile jest nawróceń i działania przynoszącego mi chwałę. Jak rośnie świadomość. Obaj zrezygnowaliście z wszystkiego na rzecz mojego królowania, a ja błogosławię wam z tego powodu. Nie ma egoizmu i samowoli szukania własnej chwały w każdym działaniu żadnego z was. Ksiądz Tadeusz przestraszył się znaku, bo miał świadomość, jak wielką walkę przyjdzie nam stoczyć ze zwolennikami intronizacji mojego serca, tego błędnego kierunku podrzuconego przez masonerię kościelną. Ksiądz natomiast nie chce mieć nic wspólnego z polityką i słusznie uważając ją za spaczoną u swego korzenia, nie mogącą być celem ani jedynym środkiem. Może być to jednak jedna z pomocy, czy jeden ze środków. Ten nurt pojawi się i będzie zbierał swoich zwolenników. Nie jest zły sam w sobie, jest jednak bardzo ułomny ze względu na słabość tego środowiska i zepsucie kręgów politycznych tego państwa. W polityce zawsze górę bierze ambicja i wynosi się naprzód ideę i pozycję człowieka, a nie Boga. A jeśli jednak jest użyta, aby wynieść na piedestał Boga, a nie człowieka, ja działam również, będę błogosławił i ochronił od zepsucia. Żadne prawa nie rządzą się same sobą, ale ja nimi rządzę i z tego względu, choć nie jestem zwolennikiem ruchów politycznych w moim Kościele Bożym, nie tłumię tej inicjatywy ze względu na jej szczere intencje. Nie oczekuję bynajmniej, żeby ksiądz w jakikolwiek sposób zmienił swoje podejście do tej kwestii. Oczekuję natomiast, że nie będzie tej strefy atakował i nią pogardzał.
Moje królowanie jest ponad to i nie chcę wykluczyć z niego żad... nie chcę wykluczyć z niego żadnej sfery, również sfery politycznej, która powinna jednak zostać, zawsze pozostawać z boku, ale to ja sam, ale o to ja będę sam dbał. Ksiądz Tadeusz uważa, że wprowadzenie wizerunku jego, mojego serca do obrazu wprowadziło zamęt do idei i przysporzyło zwolenników intronizacji mojego serca. Nie jest to prawda, bo w ten sposób te zwiedzone osoby prędzej przyjmą ideę intronizacji mojej osoby, kiedy ich pragnienie intronizowania mojego serca nie będzie zupełnie odrzucone, ale stanie się częścią większej idei intronizacji, jedynej słusznej, jaką jest intronizacja mojej osoby. Intronizacja ta jednak uwzględnia również wyniesienie prawa mojego serca, jakim jest miłosierdzie. Chrystus Król nie jest królem bez serca. To król miłosierny i sprawiedliwy. Ja nikogo nie potępiam, ale tłumaczę, ostrzegam, nawołuję. Wy czyńcie podobnie. Czekam na pojednanie, a dokona się ono z moją łaską. Potrzebuję, abyście patrzyli na siebie moimi oczyma, a więc szukając tego, co was łączy, a nie tego, co was dzieli. Będę wam błogosławił i sam połączę moich zwolenników, zatem nie martwcie się. Chcę usposobić wasze serca do miłości, do pojednania, a kiedy będziecie gotowi, ja zacznę działać tak, jak chcę. Błogosławię wam, moi synowie. Amen.